Pobudka, poruczniku. Spróbuję teraz pana jakoś otrzeźwić.
Ej!
Tylko uprzedzam. To nie będzie przyjemne.
Zostaw mnie, jebany androidzie! Wypierdalaj z mojego domu!
Przepraszam, poruczniku. Potrzebuję pana.
O kurna.
No kurwa, wiadomo, kto to zrobił, no już wiadomo.
No ale nikt on tak się nie wychyla nigdy tam. O, o Tymek!
Kurwa,
Tymek porobił! Nie no, Tymek! Nie!
Kurde, ale mnie ugotował.
A Dawida zabiłeś tym granatem.
Naprawdę?
Tak.
Jest! Dobra, to wygrałem. Wygrałem jednak.
No, wygraliśmy.
Wow.
No.
Wait.
Why are you running? Why are you running?
A może on zdąży, może on zdąży.
Może zdążysz się zespawnić.
O! O!
Właśnie zdążę zespawnić. Błagam.
Dawaj.
Proszę, proszę, please, please, please.
Kurwa.
Nie będę się
Ej, Zbrojownia. Chcemy?
Ktoś się spojrzał, nie wiem kto. Ej, czemu Szarek wyszedł z tego szału?
O cholera jasna.
Ej, Nerweku się spojrzał na Szarka, a Szarek...
Ej, co on? Czemu on ma nagle... Czy na niego spojrzałem?
No dobra, to ja sobie kulturalnie przejdę.
Bym
Dzień dobry.
No i chuj, no i cześć.
Kurwa!
Nie!
Miło było.
Easy!
Da się stracić cztery minuty?
Hey, that's pretty good.
I'm fast as fuck, boy.
Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper.
Ja piertymek poszedł się wywalić.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa.
Powiemy tak.
W tym entrance'ie, bo nasz kolega <laughs> się tam
Pojechał?
Nie ma...
Mamy większą szansę na czwartej przestrzeni.
Co robimy, to
A za ile Deadman? Za, i...
Czekamy.
za ile myślimy, że będzie Deadman?
Za niedługo myślę.
No dobra, no to czekam.
Czy znacie legendę o niemym Michałku, który tak żuł gumę, że oślepł? Nie? Koniec.
Macie jakieś gry na telefonie?
E, jasne, jasne. Gdzie są Ela?
Bo przypadkiem kartę kartę. Przeładowałem.
Granatami.
Boże, Tymek się zabił.
Driving in my car right after a beer.
Mówiłem.
Żeś szybko wrócił.
No wychodź waś!
Kończ waść! Wstydu ostry!
No co jest, kurwa?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Co?
Mam nadzieję, że miło wam było we moim luzowym.
Oczywiście.
Wygodnie było, więc...
Fajnie, fajnie.
Mega kurde wystrój, nie?
No.
Wiem, tak, takie ciała na podłodze, wiem, dodają klimatu.
Nie, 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 ja pytam o ten.
Spokojnie.
A wy macie sto dwadzieścia siedem,
Dwa, dwa M T F-y są.
Ej, tylko u mnie czy u was też napierdala tak głową?
Nie wiem.
Tylko u ciebie.
A wy kurwa, śmiesznie tak tam na głowę napierdala. No i ostatnio dobrze szło.
Nie, no to są jajka. To są żarty.
Szans.
Ale się obłowimy.
Kurwa. Miałem masło na rękach.
Halo, ochroniarze.
Halo, cebulka.
No siema, ogólnie jestem naukowcem.
Gdzie tu jest szafka, tu jest szafka, tu jest szafka. Co?
Ogólnie jestem naukowcem i potrzebuję waszej pomocy. Potrzebuję was w moim składzie.
Wiem, że potrzebujesz pomocy, ale Tymek... Tymek mnie okradł z mojej karty.
Dziad jest jakby co, już go słyszę.
Niuniek mi zajebał kartę. Niuniek. Nie, co sobie ja robisz? Wracaj tu z tą kartą, kurwa. Wróć się tu, generator, generator włącz, ej! Ej, no kurwo! Nie utrudniaj nam gry, chodź generator włączyć. Na chuj ci ta karta, jak nie umiesz generatora włączyć. A co jak jest komputerek, co? Ej, no ciamaj, Dobra, dobranoc.
Na pewno jest dziad.
Co mówisz?
Dziad jest!
Tymek tam utrudnia grę, kurwa. Ma wyjebane jaja.
Oho, chyba nie przeżył.
Oh, hello there!
Zostaw mnie!
What if I didn't run? What if I'm not a coward? What if I want them to kill me? What if I want them to try?
Koniec. Koniec. No, popełnia samobójstwo. No, patrz teraz.
E, Twój krzyk paniki. Jestem jego fanem. Dzień dobry! Kapitan dwa M. Formacja jest siedemnaście. Moja vendetta to jest rozstrzelać mrugacza. To, jest, to są moje jedyne rozkazy. Jako kapitan.
Penetracja amunicji.
Jak rozstrzelamy, jak zrobimy penetrację mrugacza, to y, abdykuję jako kapitan i mianuję kogoś z was kapitanem.
No,
Mobilna formacja M J M. Oj, przepraszam. Siema.
Krystek ma swój moment.
Oho.
Oho. O, jest but.
Czemu windy nie zawołał wtedy?
Albo nie zamknął.
Yeah! Halo, słyszycie mnie? Ej, M T F-y.
Mówić hej M T F to jest full podejrzane, by the way.
Czemu? Ja tak zawsze mówię.
Udowodnij, że jesteś po naszej stronie.
Ja pierdolę.
W jaki sposób niby? Bateria mi się rozładowuje, kurde, powiedzcie, gdzie on jest. Znaczy te...
A jesteś niebieski czy zielony?
No niebieski, znaczy nawet nie niebieski, tylko kurde ten, szary, no bo przecież ochroniarzem jestem.
no raczej... Dobra, jesteśmy w heavy containment gdzieś w środku mniej więcej.
Aha, dobra.
Możemy spotkać się w konkretnym miejscu, jak chcesz.
Y, no to nie wiem, kurde, do entrance'a się chyba przegrupować, nie?
Nie, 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 bo rebelia weszła do entrance'a i to jest niebezpieczne.
O, mamy posiłki.
Nice.
Pociąg osobowy relacji Poznań Główny Zachód odjedzie z peronu szóstego. Zostaje opóźniony czterdzieści minut i odjedzie z peronu szóstego. Przepraszamy za utrudnienia.
Kurwa, dawaj, dawaj.
Zdąży. Wierzę w niego.
Cukierka wziął. O, dobra.
Nie, może jakby była winda na dole.
Z góry. Oh no.
Wiecie co? Nie wiem.
Nie zdąży.
Może zdążyć. Może zdążyć.
Nie, bo win, winda jebnie.
Się...
Jak jesteś w windzie podczas eksplozji, no to...
Tak, ale zdąży, zdąży.
Zesrał mu się.
O kurwa! O kurwa!
Chłop co porobił.
A może to zrobić, wiecie?
No. Dobra. Jeden padł.
No.
No i chuj.
Ojej.
Eku, pomóż mu. Eku.
No dobra.
Ale ładnie to jest.
O Norweku nie ma szans.
No, Norweg musi zrobić deala, kurwa.